Drogi widzu, czy miałeś kiedykolwiek wrażenie, że mogłeś jakiś event po prostu rozegrać lepiej? Mogłeś zajść dalej, przecież był potencjał, żeby ugrać dwa, trzy albo siedem razy więcej kluczy. Albo nawet kiedy nie było tego potencjału, to miałeś wrażenie, że dałoby radę coś z tym zrobić. Bez wydawania pieniędzy, jedynie dzięki skupieniu i kapce poświęconego czasu. Jeśli jesteś osobą, której zależy, żeby zostać kimś więcej niż tylko przeciętnym graczem Coin Master, to trafiłeś w bardzo dobre ręce. Jeśli poświęcisz mi następne minuty, to zapewniam, że będziesz bogatszy o wiele tajemnic i sekretów, jakie skrywa jeszcze przed nami ta gra. Dowiesz się, czym są systemy i jak one w ogóle działają, jak bardzo ułatwiają drogę w przejściu całego eventu oraz jak wielki błąd popełniałeś lub wciąż popełniasz, jeśli wciąż ich nie używasz. Cała wiedza, którą dzisiaj uzyskasz, pozwoli ci wspiąć się na wyżyny profesjonalizmu, co mam nadzieję pozwoli ci uzyskać pełną swobodę w trakcie podróży po świecie Coin Master. Ale zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest system? Wytłumaczę wam to krok po kroku, żebyście jak najlepiej zrozumieli to tylko pozornie skomplikowane działanie. Ale zacznę od głównej definicji. <clears throat> Gra systemem to proces polegający na stopniowym zwiększaniu zakładów w celu otrzymania jak największej liczby potrójnych symboli. Jak zapewne wiecie, w trakcie tygodnia są w grze dwa eventy. Od poniedziałku o godzinie piętnastej do czwartku o tej samej godzinie, a drugi oczywiście od czwartku do poniedziałku. Ten pierwszy nazywajmy krótszym eventem z racji tego, że trwa trzy dni, a drugi trwa cztery, dlatego będzie nazywany dłuższym. Poza długością event możemy rozróżnić ze względu na to, o jakie symbole w nim gramy, co jak wiecie jest głównym celem naszej rozgrywki. I jeszcze na początku chciałbym uświadomić tych, którzy mieli ku temu jakiekolwiek wątpliwości, w każdym evencie na wypadnięcie symboli jest taka sama szansa, niezależnie od ich wyglądu, oczywiście nie licząc świnek. A samych eventów są trzy kategorie: tylko z symbolami, ze świnkami i także tylko z symbolami, ale z bonusem w postaci ataków. Starsi gracze pamiętają, że był jeszcze event z młotami, ale został usunięty prawdopodobnie przez to, że był zbyt dobry. Można by pomyśleć, że kolejność występowania tych trzech kategorii eventów jest całkowicie losowa, jednak każdy, kto gra już dłużej niż miesiąc, zauważy, że trzymają się one określonego harmonogramu, który warto znać. Teraz przedstawię wam, kiedy jest jaki event, a potem powiem, czym się charakteryzują. Zacznę od tego, że każdy długi event, czyli ten czterodniowy, jest eventem tylko z symbolami. Oznacza to, że niezależnie od pory roku i zaćmienia księżyca, zawsze od czwartku do poniedziałku będziecie mieli event tylko i wyłącznie z symbolami. Naprawdę nie ma to najmniejszego znaczenia, jak one wyglądają. Wiadome jest to, że będą się dopasowywać pod różne okazje. W trakcie Wielkanocy będą jajka, w trakcie Bożego Narodzenia choinki i prezenty, w trakcie wakacji będą słoneczka i koła ratunkowe, ale to nigdy nie zmienia szans na ich wypadnięcie. Z krótszymi eventami jest za to nieco ciekawiej, bo co tydzień zmienia się ich wersja. Co drugi tydzień są świnki na zmianę z symbolami w wersji z dodatkowymi atakami. Nie no, deszcz zaczyna padać, popłaczę się. Ale wróćmy do tematu, jakim jest cel rozgrywki za pomocą systemu. Opiera się on wokół trafiania potrójnych symboli, w przypadku świnek jest to najazd. W trakcie eventu za trafianie poszczególnych kombinacji symboli dostaje się punkty, za które odbiera się nagrody w evencie. Im więcej trafionych symboli, tym więcej punktów się dostaje. Ale w przypadku potrójnych symboli, wokół których kręci się cała rozgrywka, często jest to nawet dziesięciokrotność punktów, które się dostaje w przypadku trafienia jednego. Nie obyłoby się bez pewnego oczywistego haczyka, którym jest fakt, że wypadają one dużo rzadziej niż takie pojedyncze albo podwójne. Gracze z dłuższym stażem zauważyli coś, co od razu powinno być przestrogą dla nowszych graczy, że kręcąc cały czas na jednym zakładzie wiele nie ugramy. Po jakimś czasie i tak się wyzerujemy. Niezależnie od tego, ile mieliśmy spinów i na jakim zakładzie kręciliśmy. Gra jest najbardziej, jak to tylko możliwe, ustawiona pod to, żebyśmy na końcu przegrali, no i wydali swoje pieniądze. A sposób na to, żeby z automatu kasować tych, którzy cały czas cisną na jednym zakładzie, to bardzo sprytna zagrywka z ich strony. Dlatego chciałbym tylko przypomnieć, że hazard, którym jest ta gra, uzależnia i przeznaczony jest dla osób pełnoletnich. Dlatego mam wiadomość do wszystkich, nieważne ile masz lat, nie radzę wydawać pieniędzy na Coin Master, gdyż jest to absolutnie nieopłacalne. A oferty w tym sklepie to już w ogóle jest takie zdzierstwo, że aż oczy pieką. Nawet ja, który z tej gry nagrałem już prawie dziewięćdziesiąt odcinków, od wielu miesięcy nie wydałem na tą grę nawet grosika, żeby między innymi udowodnić, jak daleko można zajść bez wydawania czegokolwiek. Dlatego właśnie zostały stworzone systemy, po to, żeby uniknąć pewnej na sto procent porażki, którą byście odnieśli, gdybyście cały czas kręcili na jednym zakładzie. Tak jak powiedziałem na początku, jest to nic dodać, nic ująć stopniowe zwiększanie zakładu, aż do najwyższego możliwego, lecz kiedy trafimy potrójne symbole, znowu wracamy na początek. Z moich własnych przeżyć wiem, że wielu doświadczonych graczy posiada swoje własne systemy, których się trzymają i je udoskonalają. Jednak jak mi się wydaje, gdy porównać systemy dziesięciu losowych graczy, to zobaczylibyśmy co najmniej osiem różnych wariantów. To całkowicie normalne, że każdy ma inny. Żaden nie będzie działać idealnie, ale zawsze można się postarać. Ośmielę się określić mianem takiego doświadczonego gracza, który taki system posiada i go używa, a jego skuteczność jest na naprawdę wysokim poziomie, co mam nadzieję, że wam udowodniłem w kilkunastu ostatnich filmach. Jeszcze żeby wypełnić wszystkie formalności, upewnię was, że mam dwa takie systemy, jeden na świnki, a drugi oczywiście na symbole. Zaraz się nimi z wami podzielę, ale przedtem jeszcze kilka ciekawostek. Gra jest zrobiona tak, żeby na przykład jakaś liczba spinów, która wydaje się łatwa do wbicia, tak naprawdę taka nie jest, bo na dłuższą metę sami zobaczycie, że symbole, nawet pojedyncze, nie mówię już o potrójnych, wypadają dużo rzadziej niż chociażby minimalna liczba, jaka powinna średnio wypadać, żeby w ogóle myśleć o następnej nagrodzie w evencie. Sam z doświadczenia wiem, że często są nawet serie dziesięciu spinów pod rząd, podczas których nie wypada mi ani jeden symbol. Ma to duże znaczenie, gdyż w evencie zwykle symbole stanowią od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent równowartości spinów, o jakie gramy w danym momencie. Co oznacza, że trzeźwo patrząc na obraz sytuacji, każdy zobaczy, że nie jest możliwe długo zabawić, obierając taki sposób gry. Mimo wszystko, żeby ten procent jednak był jak najniższy, mam dla was taką radę, abyście przed każdym eventem wyzerowali się do poniżej tysiąca spinów. Nie chodzi mi tutaj o całkowicie początkujących graczy, tylko o takich, którzy jakieś osiągnięcia już mają w swojej gablocie, a wciąż tak nie robią, nie wyzerowują się. A teraz trochę dziwna, ale bardzo ważna informacja, bo podstawą, aby mój sposób zadziałał, jest to, żebyście byli w jakimś dobrym klubie, który jest wam w stanie zaoferować co najmniej od trzech do czterech tysięcy spinów z każdej skrzyni klubowej. Wiadomo, jeśli macie poniżej pięćdziesięciu tysięcy gwiazdek, to może być tego trochę mniej. Ważne, żeby trochę tego było. Nagrody klubowe są podstawą do rozpędzenia się w każdym kolejnym evencie, zwłaszcza kiedy jesteście wyzerowani. Nie powiedziałem chyba jeszcze, dlaczego w ogóle tak robimy. W tym momencie na ekranie widzicie rozpiskę, która świadczy o tym, że im więcej macie spinów na początku eventu, tym ciężej będziecie mieli wbijając następną liczbę spinów na pasku. Dla przykładu, kiedy zacząłem event wyzerowany, do wbicia dwunastu tysięcy spinów potrzebowałem sześciu tysięcy symboli. A kiedy byście zaczęli event Mając, dajmy na to, dwadzieścia tysięcy spinów, to tych symboli do wbicia zamiast sześciu tysięcy byłoby prawdopodobnie z dziesięć tysięcy. Dajmy sobie przykładowy scenariusz. Zaczynamy nowy event, mamy trzy tysiące spinów ze skrzyni klubowej. Pierwszym krokiem jest zgarnąć pierwsze potrójne symbole. I tutaj nie zaczynamy od razu gry systemem, gdyż istnieje równe prawdopodobieństwo, że potrójne wypadną w przeciągu pięciu spinów, jak i wypadną w przeciągu następnych sześćdziesięciu. I tutaj o dziwo do pierwszych potrójnych ja stosuję taktykę, że kręcę cały czas na jednym zakładzie. Jako osoba, która by miała trzy tysiące spinów, wybrałbym zakład razy pięćdziesiąt, żeby być pewnym, że głupio się nie wywalę. Pierwsze nagrody będą bardzo proste do trafiania i tymi pojedynczymi i podwójnymi symbolami zgarnę dodatkowe kilkaset, może nawet ponad tysiąc spinów. No bo zobaczcie, jeśli bym zaczął od razu na razy pięćset, to starczyłoby mi na sześć spinów. Gdzie tu sens? Jak mówiłem, istnieje prawdopodobieństwo, że trzeba będzie zakręcić nawet kilkadziesiąt razy, żeby trafić te pierwsze potrójne. W takim przypadku nawet zakład razy sto pięćdziesiąt nie wydaje się być całkowicie bezpieczny. W paru moich ostatnich odcinkach już na samym początku zużywam kilkadziesiąt tokenów, bo dla niewtajemniczonych zbierałem je od ponad pół roku i teraz od kilku miesięcy zużywam je na odcinkach. Dlatego poza tą skrzynią klubową często dochodzi mi nawet ponad sto tysięcy spinów. Przez co ja do pierwszych potrójnych nie kręcę razy pięćdziesiąt, tylko czasami nawet razy tysiąc pięćset. Na ten moment nie ma to najmniejszego znaczenia, ale domyślam się, że nie każdy z was ma w zapasie kilkaset tokenów. Kluczem jest to, żebyście na początku wyczaili ten bezpieczny zakład, który pozwoli wam w bardzo bezpieczny sposób dotrzeć do pierwszych potrójnych symboli, bez żadnego ryzyka. Ze świnkami jest podobna filozofia, ale tu w takiej sytuacji moglibyście sobie pozwolić na zakład razy sto pięćdziesiąt, gdyż one wypadają znacznie częściej. No ale teraz zaczyna się cała magia. Kiedy już trafiacie swoje pierwsze potrójne, możecie się zastanawiać, co dalej? Czy powinniście wciąż kręcić na tym samym zakładzie? No nie, przecież tą teorię odrzuciliśmy na samym początku, więc co? I tu do akcji wkracza mój system. Zrobiony jest w taki sposób, żeby nie było monotonii, gdyż to może być dla wielu zaskakujący fakt, ale systemy polegają na tym, żeby tą dużą część czasu po wypadnięciu potrójnych zakręcić na zakładzie razy jeden. Dokładnie tak, nie przesłyszeliście się. Pomyślicie teraz, co z tymi najazdami, atakami, przecież my nic z tego nie dostaniemy. Jak tu turniej wygrać? Powiem wam coś teraz. Najazdy, ataki, turnieje, wszystkie minigry, to jest w tej sprawie kwestia absolutnie drugorzędna, albo nawet trzecio. W tym, co mamy obrane jako cel, czyli przejście eventu, nikt nie patrzy na jakieś ataki i najazdy. Nie na tym jesteśmy skupieni. Dlatego właśnie pamiętajcie, żeby nie rozpraszać się jakimiś złotymi czy czerwonymi młotami. One będą kusić, ale nie odchodźcie od systemu, bo to zazwyczaj powoduje naprawdę spore kłopoty. Wracając do tego zakładu razy jeden, niektóre systemy są przewidziane na kręcenie bardzo, ale to bardzo dużo razy właśnie na tym zakładzie. I na przykład w pewnym momencie bardzo drastycznie skaczą na wyższy zakład, na przykład razy pięćset albo nawet razy tysiąc pięćset. Według mnie to trochę dziwne i łatwo idzie się pogubić, dlatego w tym momencie kończymy gadanie i oto jest mój system. Najpierw kręcimy osiemdziesiąt razy razy jeden, potem dziesięć razy razy pięćdziesiąt, potem piętnaście razy sto pięćdziesiąt, potem dwadzieścia razy pięćset, potem dwadzieścia pięć razy tysiąc pięćset albo dwa i pół tysiąca. No i do tego czasu, jeśli nie wypadną, no to idziecie na maksymalny zakład i na nim lecicie do końca. A oto mój system na świnki. trzydzieści razy razy jeden, dziesięć razy pięćdziesiąt, dziesięć razy sto pięćdziesiąt, dziesięć razy pięćset, piętnaście razy tysiąc pięćset lub dwa i pół tysiąca No i potem oczywiście idziemy na maksa. I jeszcze zapomniałem dodać ważną informację, która ma całkiem spory wpływ na grę. Kiedy idziemy stopniowo w górę w evencie, czyli że nagrody w postaci spinów robią się coraz trudniejsze, to właśnie w trakcie z upływem rozgrywki szansa na trafienie potrójnych cały czas się zmniejsza. W przypadku eventu ze świnkami również tak się dzieje. Dlatego tą liczbę spinów razy jeden napisałem w uśrednieniu, bo na początku eventu, tak totalnie na samym początku, kiedy dopiero trafiliście pierwszy potrójny i zaczynacie grać systemem, możecie nawet pokusić się o sześćdziesiąt razy jeden zamiast osiemdziesięciu, ale w późniejszym etapie, kiedy już na przykład gracie o sto pięćdziesiąt tysięcy spinów, możecie kręcić nawet sto razy razy jeden zamiast osiemdziesięciu, a w świnkach na przykład pięćdziesiąt razy zamiast trzydziestu. Za każdym razem, gdy traficie potrójne, od razu schodzicie na razy jeden. Nie denerwujcie się, kiedy czasami będą wypadać potrójne, a nawet jeszcze nie wyszliście z zakładu razy jeden. To jest po prostu nieodłączny element tej gry. Ta szczypta waszej irytacji połączona z frustracją po prostu musi być. Ale końcowa skuteczność przynajmniej jest zapewniona. Nie ma nic lepszego niż kiedy przechodzicie z razy pięćset na razy dwa i pół tysiąca i wypadają wam od razu. Oj, to jest piękne. Czasami może się również wydarzyć tak, że potrójne wypadną wam coś podejrzanie za wcześnie lub za późno. Warto w czasie rozgrywki ustalić sobie taki naoczny środek, taki punkt, w którym średnio wypadają potrójne i koniecznie się go trzymać. Jeśli wypadną trochę za wcześnie, to pokręćcie trochę dłużej razy jeden, a jeśli wypadną za późno, to możecie trochę zdjąć nogę z gazu i zakręcić dużo mniej razy razy jeden niż było to potrzebne. Pamiętajcie, to nigdy nie będzie działać jak w zegarku. Zawsze algorytm tej gry spróbuje was jakoś dobić. Jednak ważne, żeby chociaż spróbować to przewidzieć. Często się opłaci. Także ja wam, widzowie, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że poradnik wam się podobał. Jeśli zaczniecie z niego korzystać, to gwarantuję bardzo dobre wyniki. Jeśli będą jakieś pytania, bo to bardzo ważne, to na wszystkie, po prostu na wszystkie będę odpowiadać w komentarzach. Starałem się zrobić ten poradnik tak, więc tak długo go opisałem, scenariusz, żeby było jak najmniej pytań, ale oczywiście, jeśli jakieś będą, to ja pod tym filmem odpowiem na wszystkie pytania, jakie będą w komentarzu. Jeśli poradnik Ci się podobał i działa, to pamiętaj koniecznie, żeby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem na kanale. No i byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś wbił na mojego Instagrama, zostawił followka i obczaił moje ostatnie zdjęcia z Turcji. Także dziękuję wam, misiaczki, za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach i cześć!